Trzy, dwa, jeden. Poszli!
Właśnie odbywają się czterdzieste czwarte biegi przełajowe o Puchar Prezydenta Miasta Legionowo. W tym roku zimowe biegi nas nie rozczarowały, bo od pier-, po raz pierwszy od kilku lat mamy śnieg. Podczas biegów dziecięcych pięknie pruszył i w tej właśnie scenerii blisko siedemdziesiąt osiemdziesiąt dzieci brało udział, rywalizowało w, w swoich kategoriach wiekowych na przeróżnych dystansach. Oczywiście nie tylko z racji biegów mikołajkowych, każdy z uczestników otrzymał od nas pamiątkowy medal, upominek. O godzinie dwunastej wystartował bieg główny, w którym udział wzięło blisko sto pięćdziesięciu uczestników. Tak więc pogoda, myślę, wymarzona dla biegaczy. Wszyscy bardzo radośnie stawili się na, na mecie. Na, na trasie biegu mamy naszą chyba najbardziej znaną rodzinę biega, biega, biegaczy z terenu Legionowa, czyli Kamila i Emila Dobrowolskich. Trzymam kciuki za wszystkich, ale myślę, że faworyci są właśnie, właśnie, właśnie oni są faworytami, ale, ale wszystkim, wszystkim myślę będzie bieg się podobał. Atmosfera jest wspaniała, cudowna. Na mecie czeka dla wszystkich ciepły posiłek. Tym, tymi, tym weekendem kończymy zmagania sportowo-rekreacyjne, ale nie zwalniamy, nie zatrzymujemy się. Zaraz po nowym roku ruszamy z kalendarzem imprez na kolejny dwa tysiące dwudziesty drugi rok.